Okej, mysza Brave. Mówi ci to coś?
Mm.
A Merida waleczna?
Jak dodasz hard, to tak.
A Merida waleczna?
Eee, no to już bardziej. To znaczy wiem, o co chodzi. To nowy bodajże film Disneya. Tak?
Tak, no to jest ogólnie to jest gra powiązana z tym filmem.
No standardowo. No teraz już nie ma kreskówki bez gry. Przynajmniej jednej.
Tak, no to jest taka, szczerze powiem, całkiem sympatyczna, przynajmniej oceniając po tam pierwszych chyba trzech etapach, bo tyle udało mi się zaliczyć. To jest taki trochę klon, ee, nie wiem, gierek Lego, Star Wars i tak dalej.
You must be even more powerful than the witch thought.
Najfajniejsze w tym klonie jest to, że ta dziewczynka strzela z łuku jak z kałasznikowa.
No właśnie zauważyłem.
Ona ma...
Znaczy wiesz co, jak na razie to mi to, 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 mi to przypomina yy, Fable'a <laughs> bardziej, mówiąc szczerze, niż yy, Lego.
To jest... Czy to jest... To jest po prostu, nie wiem, Łaka czterdzieści siedem, Łukasznikow, to co ona ma, tak.
Aha, no. Tak.
To, to jest po prostu masakra, ile ona potrafi strzału wypuścić w jednej chwili.
It's quiet.
W każdym razie, no, jest też miecz, ale jego się nie używa. Używa się łuku, bo to jest zarąbiste.
No to bez sensu jest, no dokładnie.
Tak, i ogólnie masz, masz cztery żywioły.
No,
Ja mam trzy obecnie, którymi możesz te strzały jakby tam powiedzmy namaścić. Są wrogowie wrażliwi na konkretne rodzaje i tak dalej, także tam jest trochę takiego, wiesz, kombinowania, ale ogólnie wszystko jest na tyle proste, żeby, żeby dzieciaki sobie z tym były w stanie poradzić. To nie jest tam jakoś mega, mega skomplikowane.
no i powiem ci szczerze, że chociaż wiesz, nie robi jakiegoś mega wielkiego wrażenia, tak wiesz, wizualnie, to wygląda, to wygląda ci powiem dużo lepiej niż na tych screenach, które były yy, wysłane.
Czy widziałem wiele gier... Czy wygląda, na pewno wygląda wie, o wiele lepiej niż wiele gier dla dzieci, które po prostu mogą chyba, nie wiem, skrzywić psychikę, bo miałem, wiesz, do czynienia z takimi, które były po prostu tak złe i tak kiepskie, że, że masakra. To jesteśmy...
A to są jakieś upgrade'y, tak?
Tak, to są upgrade'y, to jest sklep i tutaj jest po prostu masa, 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 masa.
No faktycznie jest tego trochę.
No i to jeszcze tam kilka, kilka etapów. Więc ja tam akurat nie miałem pieniędzy na, na nic, więc niczego nie ulepszyliśmy. E, Pieniądze wypadają z przeciwników, ale, ale ten, ale ogólnie jest tutaj co rozwijać. Ja tutaj taka minigierka skoczy. No to jest na przykład scenki, scenki przeciwnikowe takie, takie rysowane. Podoba mi się ten akcent tej głównej bohaterki, jest taki irlandzki. Czy jest mało, mało wykorzystywany w grach.
You wee devils! My brothers, Hamish, Hubert and Harris.
No i te takie te niedźwiadki.
There's nothing in the entire
A,
Czy jeżeli chodzi o tą, wiesz, o stronę graficzną, taką artystyczną, to chodzi, te, te przerywniki fajnie wyglądały tak naprawdę.
no tutaj wiesz, masz trzech ludzików, którym tam musisz otworzyć drogę dalej tej dziewczynce.
Aha.
To są takie proste zagadki, przełączasz się po prostu między nimi. A, no i szukasz drogi do wajchy, tak?
Okej.
No.
I mamy trzy świnki misie. No, no niestety.
Well done, boys.
No ostatnio graliśmy w Call of Duty. Trzecie.
Tak.
Tam sporo nasi rodacy mówili o świniach i to tam się tak te świnki jakoś tak w głowie odłożyły.
Tak, to były materiały z polskiej misji w Call of Duty, możecie sobie znaleźć na naszym kanale. No i tu był taki dzban, gdzie
Startling resemblance to my dear old.
Gdzie są pieniążki?
monet jest bardzo, bardzo dużo. A ogólnie monety wypadają z przeciwników. Więc trzeba je tłuc. Tutaj jest taki, wiesz, ze świata, tak? Muszę wybrać odpowiedni żywioł tam na dole. To nie jest ten, więc się nic nie dzieje, ale to jest ten, więc a, otwiera mi się droga dalej, tak?
No i podnosimy sobie platformy i tak dalej. No faktycznie takie prościutkie strasznie.
Tak, no ale to gra dla dzieci ma taka być.
I wished my mother to be different so that I might change my fate.
To kolejna scenka to jest pierwsza misja w grze, więc ona jest trochę taka przegadana. A, żeby wprowadzić ludzi w fabułę. Ogólnie my mamy wersję angielską tej gry, a ona w Polsce będzie spolszczona.
W pełni.
Nie jestem, nie jestem pewien jak dokładnie, ale wydaje mi się, że, że w, w pełnej, w pełnej, w pełnej polskiej wersji językowej.
No wiesz, większość filmów w tej chwili animowanych jest w, też przecież dubbingowana w pełni, więc nie, niewykluczone, że
Step on them in circles.
To jest taka prosta zagadka, muszę, muszę stanąć na nich w odpowiedniej kolejności, na akurat teraz wybrałem dobrą.
będą nawet ci sami aktorzy.
Ale gdybym stanął na złym, to po prostu jakby nie straciłbym niczego.
No i tutaj klucz do bramy oczywiście.
Do portalu. To jest znowu moniaki.
To generalnie jest jakoś powiązane, wiesz, z fabułą filmów poza bohaterką, czy, czy to odtwarza wydarzenia na przykład?
Ale tak, nie wiem, nie wiem, czy... Nie potrafię powiedzieć, bo nie wiem, co jest w filmie.
No ja niestety też nie, dlatego, dlatego pytałem, myślałem, że może jednak jesteś w jakiś sposób zorientowany.
Ah, targets.
No niestety nie przygotowałem się tym razem. Nie potrafię powiedzieć. No ale ogólnie no, gra jak, jako gra jest, jest całkiem e, sympatyczna.
Mum?
E, no, taki, taki właśnie taki prosty klon tych, tych, tych gierek Lego. Tutaj pojawiła się w scence niedźwiedzica, e, którą została zmieniona matka e, głównej bohaterki.
I'm sure I can find the yarrow root I need.
Teraz muszę znaleźć dla niej lek e, w chyba podziemiach jakichś.
A nie, na bagnach, sorry.
No idea there were bogs in this forest.
No jest trochę różnicy.
No troszkę jest.
Niech zgadnę, tutaj będzie to samo. Trzeba będzie od czasu do czasu gdzieś strzelić albo coś zrobić, żeby coś się pojawiło, tak?
Plant looks dangerous. Suppose I get close to it.
Że tak na razie to widzę, że tutaj są jakieś pływające platformy same z siebie.
Po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem, ile ona potrafi wypluć z siebie strzału. <laughs>
I w jakim tempie.
Tak, no, no to też trochę przypomina takie stare, wiesz, znaczy stare, takie strzelanki widziane od góry, tak na dwie gałki, gdzie jedną się chodzi, drugą się strzela.
No tak, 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 dokładnie, dokładnie, dokładnie. Gdyby dało się właśnie kamerę ustawić w pionie, to...
To jest dokładnie ten sam, ten sam mechanizm.
W...
Tak, więc ten, więc jeśli jej, nie wiem, wasz, wasz dzieciak zmusi was do grania w Meridę, to to jest całkiem fajna zabawa, no, no. Ja nie, nie skończyłem co prawda tej gry, ale tamte powiedzmy, nie wiem, dwie godziny, które z nią spędziłem, były całkiem przyjemne. No to jest też gra chyba dobra dla dziewczynek bez księżniczka, która chce być wojownikiem, dla chłopców chyba, którzy chcą się trochę popobić, więc może uda się pogodzić e, jakby wymagania obu płci.
Well, no use wondering. I suppose I should just try it.
No właśnie gdy jest ikonka jakiegoś właśnie żywiołu, no to po prostu muszę strzelić w niego strzałą określonego typu i wtedy jakby coś się stanie, otworzy mi się droga.
Tak, jak to ładnie ująłeś, namaszczoną odpowiednim żywiołem.
Tak.
Sure to help Mum's wound.
Widmowe wilki.
Jak widzisz, używanie miecza jest absolutnie bezsensowne.
Tak, zgadza się.
Ten łuk jest po prostu... <laughs> Szkoda, że nie mamy takiej zawodniczki na olimpiadzie. Chociaż tam się chyba nie liczy ilość, a jakość bardziej, więc...
I've got to bring this back to Mum and quick.
Chociaż z celnością też raczej Merida nie ma kłopotów.
Znaczy tak naprawdę te pociski, jeżeli są strzelone w kierunku wroga, to w niego tak czy inaczej trafią, czy tam jednak jest szansa na to, że, że, że nie? Jednak trzeba się troszeczkę postarać.
Nie, nie, raczej trafię. I tu jest mama niedźwiedzica, która
Dostanie teraz
Here,
tak, zostanie
owocków.
this should
uleczona. A jak się uleczy, to będzie mogła walczyć, więc
too many of them.
będzie taki przerywnik, gdzie będziemy kierować niedźwiedzicą.
No, i to to ja rozumiem.
Faktycznie, szału nie ma, ale kurczę, z drugiej strony nie jest to tak złe, jak się obawiałem po zobaczeniu pierwszych, wiesz, screenów, które ktoś chyba, ktoś, które ktoś chyba niefortunnie zrobił, fotografując po prostu e, z daleka telewizor.
No ta deska. No może, bo strasznie rozmyte, nieostre.
No dokładnie, to wcale, wcale aż tak bardzo źle nie wygląda, wiesz, żywe kolory, co oczywiście w grach dla dzieci jest podstawą.
Tak dalej.
Modele nie są może jakieś, wiesz, strasznie, nie wiem, skomplikowane, szczegółowe, ale całkiem fajne animacje są.
Mhm.
That look in her eyes. It isn't even human. Oh, if I can't remove Mordu's blight, will she ever be my mum again?
No i mimika twarzy, mimo że komiksowa, i tak lepsza niż w nowym Afterfallu. Po poprawkach.
Skoro tak mówisz.
No mimo wszystko. <laughs> Dużo bardziej wyrazista.
No tutaj widzisz też taka prosta zagadka, tak muszę stanąć i otworzyć sobie e, tak, takie blokady, które umożliwią mi przejście dalej.
Mhm.
This castle is so old. I wonder who lives here.
Więc jakiś czas przelatują klimatyczne nietoperki.
Hmm. To jest znowu ta zagadka z...
Tak, no dla dzieciaków może być naprawdę fajne, bo wiesz, widzę też, że...
O, i teraz spaliłem, ale wystarczy, że stanę na tym i pewnie wrócę na tamten i, i wszystko gra.
Aha. Że dość szybko, wiesz, zmienia się też środowisko gry. To znaczy, wiesz, tu jesteś w lesie, po chwili na bagnach, nie są to jakieś długie strasznie sekwencje. Na szczęście. Ja na przykład po moim właśnie kilkuletnim chrześniaku zauważyłem, że jeżeli zbyt dużo czasu spędza w podobnym środowisku, to mu się gra nudzi, po prostu potrafi wyjść. Jeżeli ma odblokowaną następną, to sobie po prostu, nie wiem, na pustynię przeskakuje, dlatego że, wiesz, w lesie już po prostu jest nuda.
Mhm. To taki jest typ przeciwnika, takie drzewce, które po śmierci wypuszczają e, takie pociski naokoło siebie, więc no, trzeba uważać na to też. No to chyba nie znaczy. Oj, chyba nie tam miałem się, a tutaj.
Nie.
Oczywiście no, lodowe wilki są oczywiście najbardziej wrażliwe na ogień, ale jeśli będę atakował ich innym e, jakby typem, to tak, tak, no po prostu walka potrwa dłużej, więc to nie jest też jakoś tam super specjalnie ważne.
To też będą dostawać, tyle że mniej. No, może, może będzie już kaski na jakiś upgrade'ik.
No to. No nie, na przykład to. Lepsze nie.
Finer sword will make quick work of those.
Ataku.
No mieczem, którego nie używasz.
Tak, to też mogę. Tu się ogólnie zbiera kolejne miecze, kolejne łuki, które tam mają, tak mi się przynajmniej wydaje, teraz lepsze statystyki. Są też stroje, tak? Tutaj na przykład mam strój rycerza, który pewnie założy, założymy teraz.
No.
Żeby się działo.
Dokładnie. Niech będzie jakaś odmiana.
No oczywiście z takiej perspektywy to nie, nie widać.
Niewiele zobaczymy. Tak, no może będzie jakaś scenka, wiesz, z... krótka, gdzie się postać nam przybliży. No to też fajne, jest zawsze jakieś urozmaicenie. Szczególnie jeżeli gra będzie skierowana właśnie dla...
No, no mi miło, że, że czuć jakby rozwój postaci, tak, że tych, tych umiejętności jest naprawdę dużo, tych, tych rzeczy do zebrania też, więc, więc fajnie, że to nie zostało.
No. I znowu trzymałeś film misie.
How am I ever going to get past? Ah, there you are. Go to it, boy.
Powiem ci szczerze, że wiesz co, jak tak tuptały tak przed chwilą, ta animacja, to, to było przerażające. Jakbym zobaczył trzy tuptające w ten sposób bić się gdzieś wieczorem, to... <clears throat> Nie wiem czemu, ale to jak, w jakiś sposób jest to niepokojące dla mnie. O i teraz misiami sterujesz? Aha.
Tak, no kolejna taka prosta zagadka. Eee, co wcisnąłem? Aha, bo już rozwiązałem tą zagadkę, więc ją przeskoczyłem. No trudno, no to nie, nie zobaczycie.
No ale jak się było łatwo domyślić, trzeba po prostu, trzeba, trzeba misiami wcisnąć trzy przyciski i wtedy coś tam się zadzieje.
Tak, tam złapać, obrócić. No ale w sumie to, to ciekawa opcja, że przechodząc etap ponownie można przeskakiwać z zagadki, bo ktoś po prostu może nie chce tracić na nie czasu, tak, więc fajnie, że...
No dokładnie, a wiadomo, że...
No a przechodzenie etap tutaj, tak przechodzenie etapów ma sens do zbierania tych monet i tak dalej, bo tak jakby no ta gra zachęca nawet do tego, tak samo jak w serii Lego.
That's not a real one.
No i kolejna, spra- kolejna sprawa to jest oczywiście, wiesz,
Just more made to look like one.
to, że na pewno jeżeli ktoś będzie chciał sobie, nie wiem, nabić ileś tam kurczę achievków, to pewnie będzie musiał przynajmniej ze dwa razy.
No i teraz odpaliłem taki potężniejszy tryb, w którym te moje czary są mocno wzmocnione. Tam jest taka kula nad, nad tymi czte-, czterema symbolami, których teraz są trzy, no bo nie mam, nie mam ostatniego.
Mhm.
I ona po prostu napełnia się, gdy pokonuje przeciwników albo zbiera moc obrażenia.
Whoever built this is daft. This place makes no sense at all.
No i po prostu napełniła się, więc wykorzystałem jej moc. Coś jest, jest.
Dużo pieniążka. No i tam oczywiście musisz w to trafić. A nie, są nawet kilka ich jest.
Muszę skoczyć.
Ha.
No widzisz, taka oj, całkiem sympatyczna platformówka.
Tak, no to, to, to akurat było też bardzo legowe, bo dokładnie identycznie trzeba było często skakać w, akurat w Piratach z Karaibów legowych.
Czy no ogólnie jeśli komuś odpowiada seria Lego, to tam ta gra jest całkiem podobna do niej. Chociaż no, ma też swoje jakby elementy, więc nie, nie jest to taki klon.
Mum and Dad used to walk me through this forest all the time.
Jeśli komuś znudziła seria Lego, ale szuka czegoś podobnego, to Merida powinna być dobrym wyborem.
I would get to do so again. Soon.
No tak, no wiesz, to prze, przewagą Lego w tym momencie jest jedna rzecz, to, że jest tam w, W każdej z gier, w każdej z kampanii, na jakim tam oczywiście znanym filmie, serii, czy czym nie byłaby gra oparta, jest kilka postaci, którymi się, wiesz, gra po prostu. Trzeba się między nimi przełączać, wiesz, każda z nich posiada inne umiejętności. No tutaj cały czas robisz to jedno. To chyba, że jest więcej etapów takich jak to z Niedźwiedzicą, gdzie tam, wiesz, przez chwilę przejmujesz kontrolę nad...
Na pewno tak, jest też tryb kooperacji, gdzie jakby drugi gracz kieruje takim duszkiem i wspomaga tego głównego bohatera, więc jeśli e, ktoś, nie wiem, chce grać we dwójkę albo chce wspomóc swo-, swoje dziecko, to tak jakby do, do tego też jest opcja, więc to nie jest tylko jakby gra dla jednego gracza.
Thought I knew every inch of this forest, but I've never seen anything like
Tutaj znowu łuk idzie w ruch. Swoją drogą ciekawe, gdzie ona te wszystkie strzały trzyma.
Watch my back,
Bo tyle, tyle strzał mieć przy sobie, to...
W kieszeni astralnej. Na pewno.
Może, może księżniczki mają takie, takie rzeczy.
Poza tym księżniczek nie wypada pytać o takie rzeczy.
Ach, dobrze.
No jakby to brzmiało, gdzie trzymasz te strzały?
That's a nice bit of gold.
Mm.
No i tak, tak.
No to przechodzimy do następnego etapu.
Kończy się etap pierwszy. I chyba my też skończymy. No.
No chyba tak, no podejrzewam, że drugi nie różni się od niego na tyle zasadniczo, żeby, wiesz, trzeba było pokazywać coś absolutnie nowego, rewolucyjnego i... Aha, i to jest coś w rodzaju takiego hubu, z którego wchodzimy do poszczególnych rozdziałów, jak gdyby.
Tak, to jest krąg, do którego można wracać, wracać do, do etapów, więc...
No, czyli dokładnie to samo, co było w Lego właśnie. Tam, wiesz, czy, czy w kantynie w Star Warsach, czy w innych, yy, czy, czy w tej bazie swojej, że tak powiem, właśnie na przykład, wiesz, w Piratach i tak dalej też właśnie miałeś yy, możliwość wejścia do, do dowolnych etapów, które już przeszedłeś, które już odblokowałeś.
Tak.
I masterowania ich, tudzież ewentualnie właśnie podążania dalej ścieżką fabularną.
Mhm. Tak, bo to nawet widać, widać, czy zebrałem wszystkie przedmioty, które były na tym etapie, czy nie, więc też wiadomo, gdzie co przegapiliśmy.
Aha.
Więc to, to...
No, tam dużo przegapiłeś, albo dopiero zacząłeś.
Tak, bo nie gra, nie grałem jeszcze w tym etapie po prostu. W takim razie, no, widzicie, tak wygląda Merida Waleczna. Jeśli, jeśli szukacie gry dla dziecka,
No, no właśnie, bo raczej, raczej myślę, że nie dla siebie, bo to jednak mimo wszystko...
a chyba, że dla siebie, dla siebie tak na doczepkę. W sensie, że skoro już masz grę, to możesz sprawdzić, jak, jak wygląda i przedstawić kilka etapów.
No chyba, że tak, dokładnie. No ja powiem Ci szczerze, że to nie, nie kupiłbym Meridy dla siebie w żaden sposób. <clears throat> No nie miałbym po co, ale myślę, że chrześniak mógłby być na przykład happy. Szczególnie, że wiesz, no wiadomo, w tym momencie przy takich grach wszystko nakręca się w momencie serialem przede wszystkim, tudzież filmem.
Filmem.
W zależności od tego, czy to jest oparte właśnie, no nie no, ja ogólnie mówię, wiesz, czy to jest na przykład na serialu jakimś animowanym, czy na, wiesz, kreskówce. Jeżeli film chwyci, jeżeli dzieciaki będą zachwycone, to i grę, grę, grę też będą chciały mieć. A tak jak wiesz, z tego co tutaj zobaczyłem, to faktycznie no myślałem, że to będzie, mówiąc szczerze, właśnie po tych pierwszych już obrazkach takie totalne krapiszcze, kurczę, wiesz, takie już takie, takie na maksa i do końca. No nie jest takie złe, no.
Nie, wygląda solidnie. Okej, to, to dziękuję za uwagę.
No. Trzymcie się, na razie.